Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Motorola T190. Pokażę Wam demontaż i montaż tej Motorola. I tak obrazowo sobie zobaczymy tę Motorola, jak ona wygląda. Telefon został wyprodukowany w 2002 roku. Tutaj już posiada 18 lat. No i jeśli chodzi tutaj o wygląd, tutaj dość całkiem, całkiem fajnie wygląda. Jak na tamten okres czasu naprawdę dość tutaj małych rozmiarów telefonik. Nie była to taka jakaś cegła jak pozostałe modele. I tutaj zobaczymy sobie na bocznej ściance, nie mamy tutaj nic. Na drugiej bocznej ściance widzimy jakiś tutaj otwór, tutaj zapewne na nasze słuchawki 2,5. Antenka tutaj zasięgowa, fajna. Tutaj nie jest ona odkręcana, tylko tutaj możemy wyciągnąć tą całą nakładkę i sprężynkę. To jest sprężynka. Tyle tak naprawdę w temacie. Tutaj taki mini otwór na nasz głośniczek od rozmów. Tu pisałoby się SMS-y naprawdę dość upiornie, dość kiepsko. Bardzo małe tutaj klawisze i dość niewygodne. Tył naszej obudowy zobaczymy tutaj otwory na naszą tutaj smycz. Otwór na główny głośnik na samym dole, port ładowania tutaj z grubym bolcem i taki mini otwór na nasz mikrofonik. I tu zaślepka jeszcze, zaślepka naszej anteny zasięgowej. Tutaj sobie zobaczymy tę zaślepkę, bo jestem ciekawy. O kurczę, to jest dość dużych tych rozmiarów ta zaślepka. Tutaj spójrzcie, tak to wygląda tej antena naszego zasięgu. Ok. No i jakieś informacje tutaj naszej Motorola na nalepce tutaj informacyjnej. Tu mamy Motorola T190 i jakieś tutaj informacje jeszcze widzimy, ale nie widzę. Aha, jest. Produkcja China w tym przypadku. No i dobra, teraz sobie przechodzimy tutaj do demontażu tego mini telefonu. Sobie odkręcamy. Tu mamy do odkręcenia jedną, drugą śrubeczkę. Tu będzie trzecia i czwarta. Tutaj musimy podwadzić tą zaślepkę. O, podwadzamy. Tu jest trzecia i czwarta. I tu jeszcze dwie są tu pod tym. Tu sobie wybijamy. Tu jest takie pod baterię, pod naszą tutaj klapkę. Tu sobie wybijamy, spójrzcie, wysuwamy.
No i wyciągamy tą wsuwkę. Tu jest sprężynka, uważajcie, żeby ją nie zgubić, bo ona jest tutaj bardzo ważna, żeby tu blokować tutaj tylną klapkę. No i odkręcamy sobie śrubeczki. Jedziemy sobie z nimi. Mamy już dwie. Trzecia. Tu już widzę, że są wyrobione. Tutaj zapewne też. Pewnie ktoś już niejednokrotnie tutaj grzebał w tym telefonie. I ostatnia śrubeczka. No, chyba nie złapało. Sobie je wszystkie tutaj ociągamy. Cztery już są. Tu została jedna, tu została druga. To pewnie one wypadną podczas rozkładania naszej obudowy. Sobie jedziemy teraz naszą obudową. Tutaj do samej góry dość ciężko się to otwiera. No wszystko. Dobre tutaj zaczaski są. Dobrze jest ta Motorola skonstruowana. Tutaj dość ciężko idzie. Tu nam jeszcze coś blokuje. Chyba jeszcze ten... A nie. To nie ten. Na pewno nie śrubka, bo śrubka była odkręcona. O, no i puściło, jest ok. I tu zobaczmy, mamy cały przód naszej obudowy tej Motorola. Wymienny oczywiście głośniczek od rozmów. Tu nam coś wypadło. Tu jest mikrofonik. Też jest wymienny. Tu zaraz sobie poszukamy, gdzie on... Aha, jest tutaj, na naszej płycie głównej. Tutaj spójrzcie. W tym miejscu jakoś się tutaj powinien znajdować. Tutaj wypada, no i jest dość prosty, no bardzo prosty do wymontowania nasz mikrofonik. Tutaj spójrzcie, nasz wyświetlacz, tutaj bateryjka awaryjna, złącza, wszystkie tu mamy wszystko spojone z płytą, więc dość trudny sposób do wymiany. I również tutaj slot naszej tutaj karty SIM. Też jest wszystko troszkę w utrudniony sposób wymienne. Tutaj jeszcze, jeśli chodzi o wyświetlacz, tu widzę, zapewne jest spojony wraz z płytą chyba. My sobie go delikatnie podwadzimy i zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Tu sobie wjedziemy. O, delikatnie tutaj sobie odłączymy. Tutaj widzę, jest mocowany nasz wyświetlacz z drugą tasiemką. Delikatnie. O, i widzicie, jest tutaj łączony wraz z płytą główną. Więc tutaj sobie go tak łatwo nie wymienicie, jeśli chcecie. Jeśli w ogóle się tutaj uszkodził pod wpływem uderzenia, czy zalania, czy inne jakieś defekty wyskoczyły na nim, to niestety go nie wymienicie tak prosto. To jest lutowany. No i sobie przyłączamy z powrotem. Tu widzę szkło. A tu na naszym korpusie znajduje się głośniczek główny. Tutaj. Ogromna wibracja tych dużych rozmiarów. No i to wszystko tak naprawdę w tym telefonie. Telefon dość łatwy, no bardzo łatwy tak naprawdę w demontażu. Więc sobie spokojnie poradzicie z wymianą większości tych podzespołów. Tylko na wyświetlacz to jest troszkę utrudniony sposób wymienny. I teraz sobie zakładamy wszystko w odwrotnej kolejności. Zakładamy tutaj nasz mikrofonik na swoje miejsce. On tutaj powinien się znajdować pewnie wypuszczony na zewnątrz. Ten otwór właśnie. A raczej tak. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. No tak jest, tak być powinno. Zakładamy sobie to wszystko na swoje miejsce. Zakładamy naszą przednią obudowę, no ale wcześniej pamiętajmy tutaj o naszym przeczyszczeniu tutaj naszym wyświetlaczu, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Taką ściereczką czystą z mikrofibry przykładamy nasz cały przód. Mocujemy na wszystkich tutaj zaczaskach z wszystkich stron. No i przykręcamy wszystkie śrubeczki, które wcześniej zostały odkręcone. Było ich 6. Także sobie je wszystkie przykręcamy. Tutaj wszystkie były tak naprawdę takich samych tutaj rozmiarów. Jedziemy sobie z której chcemy strony.
Tam zostały jeszcze dwie śrubeczki. Przyklejamy tutaj u góry naszą zaślepkę Motorola. To na samym dole mocujemy. Tu sobie wsuwamy ten cały wsuw. Tu musimy nałożyć tak jak było na swoje miejsce. Tutaj chciałem pokazać, ale chyba będziecie wiedzieć, o co chodzi. Bo jest to tutaj bardzo proste, no. Co tu gadać. O, no i weszło. Tu zobaczmy, o, wysuwa się, jest ok. No i tak naprawdę to wszystko. Tutaj niestety nie mam baterii, żeby pokazać, jak bateria tutaj wchodzi w tej Motorola. Ale tak czy siak zobaczyliście, przypomnieliście sobie dawną Motorola T190. Dzięki, że byłeś dzisiaj ze mną. Zapraszam Cię również na kolejne moje filmiki z udziałem Nokii, Samsungów i innych telefonów klasycznych, dotykowych. Więcej informacji odnośnie tego modelu, tej Motorola, mini Motorola sobie znajdziesz pod tym filmem. Ja Cię oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę i komentarza pod tym filmem oraz oczywiście zachęcam do oglądania moich filmików w całości. Dzięki temu wspierasz mój kanał. Cześć.